Kopie! Tata mówi, jak ty chcesz mieć na imię? Anastazja. Nazywam się Anastazja Łabędowicz. Lekarze mówią, że mam porażenie, ale ja tam wolę mówić poroże. Uwielbiali tańczyć. Może z tego ich tańczenia łucja została baletnicą? Zawsze. Można powiedzieć, że robimy z łucją dokładnie to samo. Obie siłujemy się ze swoim ciałem i je próbujemy zmusić do czegoś, czego ono wcale nie chce. łucja wystarczy. Tu jesteś. To to jest Kate, nie poznajesz? Dzień dobry. A dzień dobry pani. Mogę? Zobacz kochani, kto nas odwiedził. Józefina! Poldek. Cześć młoda, mam pytanie. Proszę bardzo, lecimy na podryw. Nigdy nie widziałam nikogo, kto by był tak zadowolony, że jest sobą i że w ogóle jest. Zdecydowałem się dać pani tę rolę. Co się dzieje, Lucja? E, więc okej, okay. możesz tańczyć? Tak. Zakochałaś się? Bardzo mi miło. Masz piękne oczy. Mój tato po mamie miał jeszcze jakieś inne baby? Nie wiem, czy jestem gotowy. Na co gotowy? Odwróć się. Może dałoby radę coś z tym zrobić. Na chwilę zaleczyć. Chce pani zostać koleką? Proszę mi wysłuchać. Nie. Takiej kontuzji nie da się wyleczyć w tydzień. Tato... Co to? Że tata nie chce? Naprawdę? Rozmawialiśmy już o tym setki razy. Ona nie może i ona dobrze o tym wie. To i to powiedz. Nie wszyscy mają tyle szczęścia co ja. W końcu mam tatę, Łucję i panią Józefinę. Przez nią się spóźnimy. Długo czekacie? Nie. No to? Chodźmy, chodźmy. Yeah, yeah. nie mówiłem. <laughs> Normalnie. Almondowar.